Panie profesorze, jakie były milowe kroki w rozwoju metody in vitro? Bo ono dzisiaj jest o wiele skuteczniejsze niż te 30 czy 40 lat temu.
Proszę Panią, więc jest nawet takie opracowania właśnie z użyciem sformułowania milowe kroki w rozwoju technik wspomaganej prokreacji. Wspomniałem już dzisiaj raz, że i na dzień dzisiejszy najczęstszym czynnikiem jest czynnik męski. Więc początek lat 90. wprowadzenie tak zwanego ICSI, Intracytoplasmic Sperm Injection, wstrzykiwanie pojedynczego plemnika do komórki jajowej, to był jeden z takich przełomowych, gdzie w zasadzie stwierdzono, że niepłodność męska w pewnym sensie została wyeliminowana, dlatego że jeśli są zmniejszona liczba plemników, to po prostu z nasienia się pobiera. Natomiast również istnieje możliwość nakłuwania najądrzy i pobierania z najądrzy czy z jąder. I te pojedyncze plemniki potem używane w tej technice służą do zapłodnienia. Kolejnym, to znaczy cały czas jest jednak problem skuteczności. Problem skuteczności. Na przykład w rozrodzie naturalnym nie wszyscy mają świadomość, że jest tak zwany miesięczny wskaźnik płodności, Monthly Fecundability Rate, i on w zależności od wieku kobiety kształtuje się na poziomie tak 20-25%, czyli w ciągu jednego cyklu na 100 par można oczekiwać około 25 ciąż. Przy leczeniu niepłodności technikami w tej chwili zaawansowanymi rozrodu wspomaganego medycznie ta skuteczność jest około 30-35%. I na przykład jeśli się komentuje tę skuteczność, to ja bardzo chętnie odwołuję się do sformułowania nie przeze mnie wymyślonego, tego profesor Mahmoud Fatala, były prezydent FIGO, mówił, że jeśli mamy skuteczność 25-30%, to jest good success rate, ale w tym samym czasie jest 60-70% failure rate, niepowodzenia. I jeśli na przykład w takim kraju jak w Polsce opłacana jest procedura leczenia, jaki to jest zawód dla poddających się leczeniu. W związku z tym walka o skuteczność w leczeniu niepłodności jest cały czas na pierwszym planie.
A kolejne ważne momenty, witryfikacja zarodków, możliwość mrożenia komórek jajowych.
Tak, więc tutaj akurat największą skuteczność uzyskuje się wtedy, kiedy mrożone są zarodki. Ale na przykład Postępem jest, mówimy o transplantologii, wszystkie narządy były przeszczepiane, natomiast na przeszczep skuteczny macicy czekano do 2015 roku. Wcześniejsze próby były podejmowane w Turcji. Były ciąże, ale nie było porodów. Natomiast w Szwecji przeszczepiono macicę i uzyskano pierwsze dziecko po przeszczepie macicy. Jest ta różnica, że przeszczepiony każdy inny organ chce się jak najdłużej utrzymać.
Utrzymać.
Natomiast tutaj po załatwieniu rozrodu te macice ponownie się usuwa.
Żeby nie trzeba było przyjmować leków.
Żeby nie trzeba było przyjmować leków.
A panie profesorze, a mrożenie komórek jajowych to też bardzo ważna procedura z uwagi właśnie na choroby onkologiczne.
W onkofertility, tak, tak. Nie, więc w tej chwili to mrożenie bardzo uległo udoskonaleniu i procesy witryfikacji są zdecydowanie bardziej skuteczne, jeśli chodzi o mrożenie. Ciąże są uzyskiwane po mrożeniu komórek jajowych, natomiast odsetek tych ciąż jest zdecydowanie niższy niż po mrożeniu zarodków. Sprawa jest łatwiejsza u chłopców, dlatego że mrożenie nasienia ma już swoją dość długą tradycję i od dawna jest praktykowane, więc zamrażane są próbki nasienia i w ten sposób mogą doczekać się potomstwa. Natomiast jest cały czas problem z tkanką, z komórkami jajowymi.
In vitro daje ogromne możliwości. Pozwala trochę oszukać biologię. Na przykład pozwala na to, żeby para została rodzicami w zaawansowanym wieku. Dostrzega Pan w rozwoju tej metody, w dalszym jej rozwoju wyłącznie szansę na to, żeby przeciwstawiać się narastającemu problemowi niepłodności, czy to też jednak ryzyko?
Proszę Panią, więc ja bardzo niechętnie dyskutuję na problemy etyczne, moralne. Generalnie jestem zwolennikiem tego typu leczenia, bo jest to leczenie. Przecież po 30 latach Robert Edwards, pionier tej metody, kilka zespołów notabene w owym czasie pracowało nad pozaustrojowym zapłodnieniem. Bardzo blisko porodu byli Hindusi w Indiach. Ale no, ostatecznie Nagrodę Nobla dostał Robert Edwards, a uzasadnienie było takie, że jest to największe osiągnięcie medycyny klinicznej XX wieku. Więc jest to jednak leczenie i w tej chwili w zasadzie Ja już nie uczestniczę, ale od początku bardzo aktywnie brałem udział w takich pracach zespołów. Jest to Europejskie Towarzystwo Medycyny Rozrodu i Embriologii, w skrócie ESHRE, i Amerykańskie Towarzystwo. Każdego roku się spotykają. Uczestniczy wtedy, kiedy nie było jeszcze wirusa pandemii, kilkanaście tysięcy osób. I zadają sobie jedno pytanie, jak skutecznie pomagać niepłodnym parom? Jak skutecznie pomagać? Natomiast właśnie tutaj ze strony przede wszystkim Kościoła rzymskokatolickiego, chociaż prawosławny też ma swoje już takie drobne zastrzeżenia. W momencie, kiedy urodziło się pierwsze dziecko, zostałem zaproszony przez biskupa, w czasie był arcybiskup Sawa tutaj, biskupem w Białymstoku. Wysłuchał, jak to wszystko wygląda, tak, jest to zgodne z wolą Bożą. Natomiast obecny biskup jest przeciwny leczeniu in vitro. Niedawno się habilitował i w tej swojej książeczce rozprawie habilitacyjnej wyraźnie zajmuje negatywne stanowisko. Ale proszę zwrócić uwagę, że przyjeżdżają z różnych stron świata. Najbardziej, że tak powiem, liberalne stosunki panują w Izraelu.
Mhm.
Jest to w pełni refundowane aż do momentu, kiedy nie urodzi się dwójka dzieci. Wszystko jest bezpłatnie. Natomiast jeśli ktoś chce mieć więcej dzieci, no to wtedy już musi z własnej kieszeni to pokrywać. Refundacja jest w bardzo wielu, wielu, wielu krajach.
W większości.